Witam się z Wami. Dzisiaj jest sobota, trzynastego czerwca. Ja dzisiaj cały swój dzień spędzam na szkoleniu Asi Gęślak. Eee, a żeby było śmieszniej, to jest chyba Asi pierwsze szkolenie, to znaczy jestem jej chyba pierwszą kursantką, Asia jest świeżym instruktorem. Jakoś tak dzisiaj nie mam w ogóle problemu, żeby się nagrywać, może dlatego, że w sumie nikt mnie tu nie mija, tylko jakieś samochody, więc jest luz. Wiecie co, ja strasznie nienawidzę takich niemiłych osób. Podeszłam teraz do jakiejś pani i mówię, dzień dobry, szukam, przepraszam bardzo, dzień dobry, szukam ulicy takiej, takiej. Eee, pokieruje mnie pani, nie wiem, nie, nie, nie wiem. Zapytałam grzecznie. No ale dobra, może miała zły dzień, wszystkiego najlepszego dla niej, niech ma świetny dzień, niech się więcej uśmiecha i wszyscy będą wtedy szczęśliwsi i ja uważam w ogóle, że wszyscy powinniśmy być uśmiechnięci i mili dla innych. A i mam jeszcze dwadzieścia minut, więc na spokojnie. Idę sobie spacerkiem. Eee, a może wam powiem, dlaczego w ogóle wybrałam Asię na to szkolenie. Asia jest świeżym instruktorem. Eee, I tak jak mówię, nie wiem, czy to nie będzie <laughs> pierwsze szkolenie, także ma naprawdę rzut na głęboką wodę, bo ja e, jestem zaawansowaną stylistką. Mam swoje jakieś tam e, błędy, które się za mną ciągną, jakieś takie głupie przyzwyczajenia, dlatego chcę właśnie to wyeliminować. E, no i idę na doszkolenie takie typowo techniczne. Mm. Asię wybrałam, słuchajcie, ze względu na to, że ma piękne prace. Bardzo mi się podobają jej prace, są czyste, są bardzo estetyczne i pięknie wykleja kąciki wewnętrzne, co jest moją zmorą. Więc mam nadzieję, że po tym szkoleniu moje kąciki będą równie piękne. Dobra, trochę, pewnie ona się też stresuje, tak jak ja. Ja, znaczy ja się hmm, stresuję, ja się cieszę. Natomiast stres gdzieś tam zawsze jest, nie? Bo ktoś musi was ocenić, musicie się uzewnętrznić przed kimś. Ja muszę się dzisiaj uzewnętrznić, powiedzieć, jakie błędy popełniam. Ale człowiek się uczy całe życie. Ja się uczę ostatnio bardzo dużo pokory. Mam takie wrażenie, że, że stałam się bardziej jakaś taka pokorna. I to też mówią moi bliscy. Myślę, że to bardzo na plus mi wyjdzie, że idę się pouzewnętrzniać, udoskonalać i polecam wam wszystkim szkolenia, bo to jest naprawdę fajna opcja. Po pierwsze, żeby się e, no, udoskonalać, a po drugie, żeby poznawać fajnych ludzi i od nich czerpać tą wiedzę. To jest właśnie to, co mówiłam w pierwszym filmie. Czerpanie wiedzy i mądrości od osób, które osiągnęły więcej niż wy. Także polecam. Dobra, bo mi zaraz ręka odpadnie, tak mi ścierpło. Jesteśmy już po. Mam nadzieję, że nie było tak źle. Wrzucę wam tu jakieś y, zdjęcia efektów. Ale było super, jestem bardzo zadowolona. Zaraz czekam na Asię, bo będziemy robić sesję na ściance jolashowej. No. Ogólnie było mega fajnie. A jestem taka zmęczona. Już dawno nie kleiłam, słuchajcie, e, ponad cztery godziny jednej modelki. Ale super, naprawdę. Głowa mi pęka. Ale jestem mega zadowolona i to było super szkolenie. Jestem bardzo zadowolona. Zaraz przyjdzie Asia, to zobaczymy, co ona powie. I czy dostanę certyfikat w ogóle, bo to jeszcze nie jest powiedziane. Na razie skończyłam szkolenie, wykleiłam modelkę, ale super, w ogóle taka piękna modelka mi się trafiła.
<sighs> No, ekstra. Ja jestem raczkującym e, vlogerem, operatorem kamery. Jak było?
Mm, ciężko z tobą.
<laughs> Ej, ale właśnie, właśnie mówiłam, że jak szłam, że to jest chyba twoje pierwsze szkolenie i masz rzut na głęboką wodę.
Ciężko z tobą, co mam ci powiedzieć?
Naprawdę mam tyle swoich przyzwyczajeń.
No. Było ciężko.
Hej! Swoich przyzwyczajeń.
Było ciężko, ale dałaś radę. Ja jestem zadowolona z twojej pracy. Ja jestem zadowolona.
Dobra, no, dziękuję.
Twoje kępki.
Nie, nie, to nie pokazujemy tego. No, także ja, moi drodzy, ja polecam. Jaka ty jesteś super. Ej, wrzucę ten, wrzucę ten, jak mi wyślesz zdjęcia mojej pracy. Idziemy robić fotkę, co? Na ściankę. No i tyle. Hej, moi drodzy, witam się z wami ponownie. Już tak zupełnie na chłodno chciałam wam powiedzieć jeszcze kilka słów e, odnośnie szkoleń i ogólnie dzisiejszego dnia. Był to dla mnie mega ciężki, ale mega motywujący dzień. Pełen chwili przemyśleń, jakby nie było, odnośnie swojej pracy, e, swojej techniki i tego, w jakim kierunku chciałabym zmierzać. Ale nie było tak źle, nie było takiej krytyki. Spodziewałam się, że będzie gorzej. Przyjęłam rady, będę z nich korzystać. Bardzo się cieszę, że byłam właśnie na szkoleniu, naprawdę. Asia jest w ogóle mega fajnym człowiekiem. Zaraz miał to... A nawet nie. Asia jest w ogóle mega fajnym człowiekiem, jest mega, e, mega ciepła, bardzo skromna i utalentowana. Także polecam serdecznie. Także moi drodzy, ciężka praca przede wszystkim, e, świadomość swoich wad, trochę pewności siebie i swojej pracy, e, przyjmowanie pochwał przede wszystkim, mniej panikowania, mniej pośpiechu. Myślałam, że Michał jechał, bo chyba jechał. Pewnie będzie zaraz do mnie dzwonił. No nieważne. E, mniej pośpiechu, tak jak mówiłam w pierwszym filmie, nie czas, a technika. I to jest najważniejsze. I co dalej? Idę do domu, jestem mega zmęczona. Moi drodzy, <laughs> moi drodzy, nikt inny, a wy stwarzacie swoje granice i to wy jesteście swoimi granicami. Przekraczajcie swoje granice, szkolcie się, udoskonalajcie się, bo to jest mega takie Pokrzepiające. <laughs> Miłego wieczoru, dnia, nie wiem, o której to będziecie oglądać. Postaram się to jutro wrzucić. Mam nadzieję, że chociaż parę minutek z tego mojego gadania będzie. Wrzucę wam też tutaj takie przebitki z filmów ze szkolenia. To znaczy z tego, jak ja kleiłam, no bo nie nagrywałyśmy, bo nawet nie było czasu. Modelkę kleiłam cztery godziny, także mm. Dziękuję też mojej modelce, może kiedyś to obejrzy. Jesteś w ogóle piękna i bardzo się cieszę, że na ciebie trafiłam. I do tego mega cierpliwa. No, pa! Słuchajcie, jestem już dwa dni po szkoleniu, <laughs> ochłonęłam, moje emocje trochę opadły. I co wam chciałam powiedzieć? Na pewno yy, wnioski, jakie wyciągnęłam z tego szkolenia, to żeby się nie spieszyć. To jest to, co ja mówiłam w pierwszym filmie. Generalnie w, w teorii każdy jest mądry. Ale nie spieszyć się, wszystko powolutku, dokładnie. Na pewno muszę pracować nad ilością kleju, co mnie zaskoczyło, bo zawsze mi się wydawało, że ja e, kleju raczej dużo daję. Ja bym powiedziała, że daję więcej niż mniej, no ale okazało się, że daję za mało. Także to mnie zaskoczyło, na pewno nad odległością od powieki, bo ja się ogromnie boję, że zakleję, przykleję za blisko powieki albo nie daj Boże do powieki, dlatego zawsze zostawiam odstęp. E, no i co? No i praktyka, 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 jak zawsze. Jeżeli chodzi o szkolenie u Asi, bo tak jak mówiłam wcześniej, była mi pierwszą kursantką, ja ją wybrałam z tego powodu, że podobało mi się bardzo jej praca. Ja jakby mm, polecam sobie mimo wszystko wybierać na te początkowe szkolenia instruktorów, yy, którzy mają większy staż, mają już jakieś tam mm, przepracowane, yy, przepracowane kursantki, bo jest im łatwiej na pewno, ale ja Asię wybrałam, ponieważ jakby jestem już zaawansowana, potrzebowałam tylko kilku takich rad i, i, i żeby mi pokazała po prostu kilka rzeczy. A wiedziałam, że to robi bardzo dobrze, dlatego ją wybrałam. Jestem mega zadowolona. Asia jest mega cierpliwa, to przede wszystkim. Yy, do mnie trzeba być cierpliwym, trzeba mieć do mnie rękę. Ja też jakby wybierając sobie instruktora, patrzę na to, yy, jakie ktoś na przykład dodaje filmy, albo oglądam sobie czasem live z tym instruktorem, żeby po prostu wiedzieć, czy złapiemy sobie razem taki feeling. To jest dla mnie na przykład ważne, bo byłam na kilku szkoleniach, e, które były bardzo dobre, jeżeli chodzi o jakąś tam wiedzę merytoryczną i tak dalej. Natomiast z instruktorem nie złapałam takiego kontaktu. Dla niektórych to nie jest ważne, dla mnie to jest na przykład ważne. E, więc tutaj jakby też kierowałam się tym i tutaj mogę Asia polecić. Asia naprawdę jest... To, to, nie, to nie jest w ogóle tutaj wychwalanie, ale to jest sama prawda, słuchajcie. Mm, także tak. Idę teraz, właśnie jestem w salonie, mam jeszcze dwadzieścia pięć minut do klientki, także będę wykorzystywać wszystkie rady, które dostałam od Asi na szkoleniu. No i będę się chwalić efektami na pewno. Postaram się jutro to jakoś zmontować, też Asia mi wysłała po prostu zdjęcia, powrzucam sobie w tego takiego krótkiego vloga, powiedzmy. No, jakbyście miały jakieś pytania, to bardzo chętnie Wam odpowiem. Myślę, że Asia tutaj też gdzieś w komentarzu, jeżeli wyślę link, Wam odpowie, jakbyście miały pytania co do szkoleń u niej. Dziękuję Wam za oglądanie i co, do następnego filmu. Pa, pa!